Na drugiej chyba. Mogę? Kolejny leszcz?
No to mamy kolejnego.
Jest ładniejszy chyba. Bardziej wali. Tu. Ale chyba wie, jest. Matko boska, jak on daleko jest.
Taki piękny leszczyk. I to wypuszczamy go, nie?
Mhm.
Pewnie. Dziadek dzisiaj jest od wypuszczania ryb. I odpływa sobie. No i mamy kolejną.
No to daj.
Ale ten jakiś bardziej waleczny się wydaje.
Daj. Daj.
No, Kacper, tego nie dasz rady wyciągnąć chyba.